W forumowym studiu redakcji Rzecz o Innowacjach i Inwestycjach porozmawiamy tym razem o sztuce komunikacji. Jest z nami pani doktor Renata Rybacka, właścicielka Sztuki Komunikacji. Bardzo mi miło.
Mi też również bardzo miło.
Witamy pani doktor w naszym studiu i na 10. jubileuszowej edycji Forum Inteligentnego Rozwoju, gdzie właśnie pani pokazuje, w jaki sposób się komunikować w organizacjach i nie tylko. Opowiada pani również o tym, że słowa mają moc. Proszę powiedzieć, czym się pani na co dzień zajmuje, jeśli chodzi o no właśnie doradzanie, pomaganie ludziom w tym skomplikowanym, jak się okazuje, procesie komunikacji.
Znaczy jest, no rzeczywiście, można tak określić, że jest skomplikowany, ale ja ucząc tego przybliżam i bardziej rozkładam to na czynniki pierwsze, czym tak naprawdę jest komunikacja, ponieważ jestem założycielką sztuki komunikacji. Dlaczego sztuki? <laughs> Bo komunikacja, jak według mnie, jest sztuką. Dlatego cały czas się dokształcam, bo to nie tylko komunikacja, ale również, żeby cokolwiek opowiedzieć i rozmawiać z ludźmi, trzeba też znać ich psychikę, poznać, o czym myślą, jakie są ich spostrzeżenia, o może tak, przemyślenia.
Mhm.
Więc też jestem coachem, mentorem, certyfikowanym trenerem NLP, ale przede wszystkim też wykładowcą akademickim, więc łączę taką wiedzę naukową również i właśnie moją tak zwaną sztukę komunikacji. Natomiast również poprzez komunikację wypowiadam się też w książkach, które piszę, a nie tylko dla dorosłych, jak również dla dzieci, bo komunikacja, uważam, powinna już być rozpowszechniana i żeby umieć rozmawiać również z małymi dziećmi.
Mhm.
Ja przemycam takie treści poprzez bajkoterapię i prowadzę takie warsztaty również bajkoterapii z dziećmi. Także myślę, że ta komunikacja w każdym wieku jest potrzebna i umiejętność porozumiewania się, relacji, takiego złapania, takiego flow, żebyśmy mogli dalej rozmawiać i dążyć do określonego celu tej rozmowy, tak?
Mhm.
Także w taki sposób mogę określić.
Czy my jako Polacy jesteśmy dobrzy w komunikacji, czy mamy jeszcze wiele do nauki? A może nie jesteśmy, nie warto w ogóle nas wyodrębniać spośród innych nacji?
Jesteśmy jedyni. Nie, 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 nie. Nie, absolutnie. Zawsze jest coś do dopracowania. Przecież ja nie jestem osobą, która wie wszystko, dlatego cały czas się dokształcam.
Mhm.
I myślę, że ta wiedza no, jest jeszcze bardzo, bardzo duża i to, co umiem, to, co do tej pory się nauczyłam, to przekazuję. Bo właśnie przekazuję o języku perswazji, o języku manipulacji, dlaczego tak się dzieje, bo przecież każdy z nas manipuluje tak naprawdę, prawda? Jak ja mówię, prawda?
Ale czy my to robimy świadomie? Tak, czy nieświadomie?
<laughs>
W tym przypadku pani świadomie to powiedziała. <laughs> Natomiast czy my, stosując taki język, czy to w życiu prywatnym, czy w organizacji, podświadomie właśnie, albo nie podświadomie, tylko celowo takie techniki stosujemy, jak to wygląda?
Mhm.
Czy tego się tak jakby trzeba uczyć, tak? I dowiedzieć, że są takie techniki, czy robimy to też naturalnie? Wydaje mi się, że tak.
Podświadomie gdzieś tam coś dajemy, pewne sygnały i rzeczywiście manipulujemy, bo my manipulujemy każdego dnia. Tylko jeżeli to jest zdrowa manipulacja i ta druga osoba na to się zgadza, ponieważ jest to rozmowa na takim równym, świadomym poziomie i ta osoba nawet wie nieraz, że jest manipulowana, ale dostaje fajne komplementy.
Mhm.
No cóż można, <laughs> właśnie taką manipulację przyjmuje, więc, ale to jest zdrowa manipulacja, ja twierdzę wtedy, bo jeżeli ktoś jest manipulowany i boi się, odczuwa stres, odczuwa emocje i jest zastraszany, no to wtedy ta manipulacja jest bardzo groźna dla nas, bo my robimy coś pod wpływem stresu, pod wpływem lęku, że my musimy cokolwiek wykonać albo że jest nam narzucone.
To przyjmuję tą manipulację. Taką lubimy. Mhm. Mhm. Mhm.
Ale myślę, że po moich szkoleniach z komunikacji już nie będzie to taki problem, żeby to rozróżnić.
Mam taką nadzieję i chciałem panią zapytać o to, jak my się komunikujemy z racji też miejsca, gdzie jesteśmy, tak?
Mhm.
Właśnie w firmach, na uczelniach, czyli w tych bardziej ustrukturyzowanych miejscach.
Mhm.
Czy tu jest wiele do zrobienia? Czy warto posiadając firmę, jaką też firmę, jakiej wielkości, tak, tej komunikacji się przyjrzeć, albo jakie są sygnały, że coś jest nie tak z komunikacją.
Mhm.
Jak to wygląda?
Na każdym szczeblu potrzeba odpowiedniej komunikacji.
Mhm.
Pracownik na przykład z szefem, współpracownicy. Niekiedy to są grupy, gdzie ta komunikacja zdecydowanie no, bardziej tam nie domaga. No i w takim układzie trzeba się zająć taką komunikacją. Proszę mi wierzyć, że niekiedy zespół jest kompletnie rozbity i gdzieś tam trzeba połączyć te kropki, żeby faktycznie umiejętność jakby tego zespołu, żeby złożyć go, porozmawiać, usiąść wspólnie i rzeczywiście pokierować taką rozmową.
Mhm.
To jest najważniejsze, żeby umieć, może dzisiaj dlatego dostaję tę statuetkę tej liderki, żeby rzeczywiście usiąść i z tym zespołem i z tymi ludźmi faktycznie umieć porozmawiać. Na uczelni tak samo.
Próbujemy się komunikować i słyszymy, że mamy jakiś szum, bo właśnie w Uniejowie zaczęło padać. No i często właśnie chciałem panią zapytać, właśnie zainspirowany tym, że pojawił się dodatkowy element podczas naszej komunikacji, co najczęściej w tej komunikacji przeszkadza, jeśli chodzi o miejsca, gdzie ona występuje między ludźmi.
Ale czy to nam przeszkadza? <laughs> To jest przede wszystkim osądzanie drugiego człowieka, etykietowanie, bo ktoś jak spojrzy, wie lepiej na temat tej drugiej osoby, czyli już sobie w myślach coś tam odczytuje. No to są te przeważnie takie błędy, bo ja wiem lepiej, bo ja wiem lepiej, co druga osoba myśli na przykład, co ona ma na myśli.
Mhm.
A że no, te etykietki raczej są przyczepiane danym osobom.
Mhm. Czy często to jest jednak negatywne wyobrażenie o sobie nawzajem, jakiś osąd, tak?
Jest osąd, jest.
I potem ciężko tą komunikację, to zaufanie, tak?
Mhm. To, żeby no zaufanie właśnie jest, żeby odbudować w ogóle zaufanie, to jest bardzo no, taki jeden z trudniejszych elementów.
Podczas rozmowy złapać. Mhm.
Natomiast jeżeli od początku, ale to nie znaczy, że to jest nie do zrobienia, bo uważam, że nie ma rzeczy <laughs> niemożliwych.
Mhm.
Więc po to ja jestem, żeby rozwiązywać pewne problemy, tak? A że no właśnie, cały czas rozmawiamy, I ta komunikacja, bo najpierw musimy wiedzieć, z kim mamy do czynienia, czym ta osoba się zajmuje, co właściwie ma do powiedzenia, bo komunikacja to jest nie tylko też rozmowa, ale aktywne słuchanie. A aktywne słuchanie to nie tylko jest słuchanie tego, co na przykład Pan mówi, ale też rozumienie tego, <laughs> tak?
Mhm. Mhm.
Czyli dokładne zrozumienie tego, co ta druga osoba ma mi do przekazania. Więc to nie tylko ta komunikacja, ale też słuchanie, obserwowanie drugiej osoby, bo proszę Państwa, komunikacja to jest mowa werbalna i niewerbalna.
Mhm.
To jak mówimy, siedzimy, poruszamy się i tak dalej.
Właśnie język ciała ma bardzo duże znaczenie, prawda?
Język ciała jest tutaj. Oczywiście, tak.
Czy pani też tego uczy, w tym pomaga?
Tak, tak.
Poza tymi kwestiami słownymi, tak, werbalnymi i tak dalej, to jest coś, co też może zmienić tą komunikację słowną.
Oczywiście, że tak. O tym będzie już można przeczytać w kolejnej mojej książce, która jest już w drukarni, więc na świeżo będzie można przeczytać.
To proszę coś zdradzić właśnie, co tam będzie można zobaczyć.
Tak, to jest koniecznie należy przeczytać pierwszą część, bo pierwsza część książki, Jak być szczęśliwym, to jest moja książka, jest o komunikacji samemu ze sobą. Czyli najpierw właściwie komunikujemy się dwa razy. Najpierw myślimy, czyli no wiadomo, myśli są pierwsze. Później komunikujemy się. Fajnie, żeby ten pierwszy wieczór spędzić samemu ze sobą, ze swoimi myślami. Tak naprawdę, co ja myślę, co mówi moja podświadomość, jakie są moje nawyki, przekonania. Być może one wcale nie są mi potrzebne. Być może one gdzieś mnie tam blokują w życiu.
Mhm.
A druga moja książka jest dodatkowo Jak być szczęśliwym wśród ludzi, czyli właśnie jak się komunikować, pod jakim względem, czy jakim językiem, czy to jest właśnie język perswazji, język manipulacji, mowa ciała, czyli o tym opowiadam i zdradzam pewne tajniki tam, jak się komunikować i rzeczywiście jakie gesty co symbolizują. Więc myślę, że warto też zajrzeć do tych książek.
Wspomnieliśmy wcześniej, że pani odbiera na tegorocznym forum nagrodę liderki inteligentnego, jako liderka inteligentnego rozwoju.
Mhm.
Czym dla pani jest takie wyróżnienie, w czym też może pomóc, jak pani patrzy na taką inicjatywę związaną z docenianiem właśnie tej aktywności w różnych dziedzinach, na dobrą sprawę w różnych branżach na forum?
Szczerze, ja nigdy nie myślałam, że jestem liderką. <laughs> To właściwie to mnie wyłoniono, bo ostatnio jak opowiadałam, co to jest liderstwo dla mnie, to tak naprawdę to nie jest to, że to ja siebie kreuję na liderkę, tylko faktycznie osoby, które są ze mną, one określiły mnie, że ty jesteś taką osobą, że faktycznie nam w czymś pomagasz, motywujesz, wspierasz, dajesz dobre, może nie tyle rady, ale takie przemyślenia. To wszystko, żeby taką dobrą komunikację, żeby tak ogólnie to powiedzieć.
Mhm.
Więc ta liderka została mi jakby zaproponowana, a ja idąc tym tropem, rzeczywiście w tym momencie stwierdziłam, że poczułam się taką <laughs> liderką i faktycznie bardzo mi miło przyjąć taką nagrodę.
To bardzo się cieszę, a jak pani opowiada o tym byciu liderką, to zastanawiam się, w jaki sposób powinien komunikować się właśnie lider, a jak ta komunikacja różni się na przykład od osób, które pracują w zespole, czyli powiedzmy są gdzieś tam pod przywództwem lidera, tak?
Mhm.
Czy to jest tego samego typu komunikacja, czy inna?
Nie, nie, nie.
Proszę kilka słów na ten temat powiedzieć, bo to też może ludziom gdzieś tam ułatwić właśnie ustalenia takich ram odpowiednich do komunikowania się zarówno dla lidera i dla osób, które za liderem podążają.
Lider to jest właśnie ta osoba, gdzie wzbudza zaufanie, jest przede wszystkim wytrwała, ambitna, ma cele i ten cel zdecydowanie umie przekazać. Umie tak zmotywować zespół, żeby ten zespół widział ten cel wspólny.
Mhm.
Przecież jako liderka ja nie mam swojego celu. Ten cel tworzę z ludźmi, tak? Więc to jesteśmy my, nie tylko ja, jesteśmy my i to jest wtedy lider. My mamy do siebie zaufanie. I myślę, że właśnie te osoby, które są ze mną, nie czują się w tym momencie jakimiś osobami, a bo ty jesteś taka, więc ja będę podążać. Nie. My razem siebie wtedy wspieramy i jesteśmy jako jeden zespół, bo uważam tylko, że ta osoba jako została <laughs> jako wybrana na lidera, bo tutaj też różni się przywództwo, bo przywództwo to można mówić bardziej w takich sferach politycznych. Ja też miałam na konferencji ostatnio mówiłam, czym się różni przywództwo od liderstwa i to właśnie wcale nie jest tak Żeby te samo, tak, żeby zestawiać dokładnie te same wyrazy, bo przywództwa to raczej to jest już taka osoba, gdzie tworzy bieg historii.
Mhm. Tożsame ze sobą. Mhm.
Ja jako lider nie czuję się, żebym zmieniała bieg historii, <laughs> tylko zmieniam nasze relacje, więc myślę, że to jest duża różnica.
Mhm. Mhm.
No i właśnie, no taka jest komunikacja, drodzy <laughs> Państwo, że to są takie słówka, ale one są ważne, dlatego ja je wyjaśniam. A jak się czuje lider, jak się czuje... Ja uwielbiam ludzi. Lubię rozmawiać, komunikować się. Tak jak już wcześniej wspomniałam, prowadzę również warsztaty dla dzieci. A proszę mi wierzyć, że komunikacja z dziećmi jest niesamowicie inna <laughs> niż dorosłych, ale ja uwielbiam tę komunikację, uwielbiam.
A czy nie jest tak, że z dziećmi czasem jest się łatwiej skomunikować niż z dorosłymi?
To znaczy, one są nieraz dużo bardziej mądrzejsze <laughs> niż się wydaje. One są inteligentne, rewelacyjne, naprawdę cudowne.
Bo są bezpośrednie, tak? I
Także proszę mi wierzyć, że tworząc w ogóle bajkoterapię, to jest też moja ciężka praca, żeby napracować się, stworzyć taką bajkę, żeby one chciały być bohaterem tej bajki, o której ja mówię, żeby dokładnie moja opowiedziana historia trafiła do danego dziecka.
Pani doktor, dziękuję bardzo za nasze dzisiejsze spotkanie, wizytę w studiu Rzecz o innowacjach i inwestycjach na 10. Forum Inteligentnego Rozwoju. Mam nadzieję, że ta pozostała część wydarzenia komunikacyjnie przebiegnie bez przeszkód, również dzięki Pani obecności. Życzę wszystkiego dobrego i mam nadzieję do zobaczenia podczas kolejnych edycji tego wydarzenia.
Bardzo dziękuję i również do zobaczenia. <laughs> Nie żegnamy się. Dziękuję bardzo Państwu.
Dokładnie, dziękuję.